Siemano, dziękuję wam, że jesteście, zostawcie subika, łapkę w górę i lecimy dalej, siemanko.
To damy radę.
Hangar się bijemy, hangar.
Leży jeden, leży dwóch, kurwa, cioty jebane.
Za hangarem się bijemy.
Leży trzech, kurwa, cioty jebane.
Ta, leży pewnie trzech.
Pan, dawać ich.
Leży pedał słaby.
Ja
Leży drugi.
Nie, kampi.
Leży kolejny. Leży kolejny, chodźcie, pchajcie, pchajcie. Jest cały czas.
Koniec, koniec wyspy.
Plecy robię.
Leży dziwka jebana, do kogo?
Leży jeden.
No pewnie leży, kurwa, jego wyjebałem, ciota jebana. Leży dwóch.
To nie nas, nie nas.
Dobra, nevermind.
Jest to.
English, kurwa.
Podaj się, podaj się, podaj się. Dobra, akceptuj mi bitkę, akceptuj mi bitkę.
No bitkę, przecież na dwóch było.
Mordo, poćwicz.
1 na 4.
Mhm. No przecież to mam poćwiczyć, mordeczkę.
Jebany chuj. To jest od nich, to jest od nich.
Tak, to jest od nich, no.
Na trainie mam dwóch, wybiegają na mnie.
Palią ci.
Już.
Dostałem pizdę.
Leży drugi.
Kurwa!
Ja też dostałem jedynkę. No nic.
Wyjebał mi ten.
Serio? A to jest solo.
A ty Kasperek?
Czekaj, czekaj, ja się napierdalam. Najebałem typa.
Najebałeś go?
Wywalam się zagranie na dzwona jak coś, nie?
Ej, wywalasz mnie? Ej, nie banuj, nie banuj.
No to nie lutuj, no nie wiem, walisz dzwona.
Ej, a zbanujesz mnie czy nie?
No wywalę cię, no bo mi się nudzi. Ten, no już wchodzę na żądło.
Wyjebałeś.
Jest trzech czy? Leży, nice. Ja dostałem VDM od białego.
Leży drugi.
Ja obiegam.
Bo ona ma tylko czerwony kolor, tylko na czerwono się świeci. Ale mu wyjebałeś.
Pięciu zabiłem, więc ja.
Serio ci gratuluję, kolego. Mega dobry jesteś w tą grę, jak widzę. Mega sztywny zawodnik się. Konfiskuję i idę zajebać kolejnego.